Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Tym razem piwo z browaru Northern Monk i jest to Festive Star. Czyli bardzo takie <clears throat> świąteczne piwo, byśmy powiedzieli. Jest to oczywiście taki e, <clears throat> twist, modyfikacja e, ich flagowego piwa e, Northern Star. E, no i piłem kilka różnych wersji tego portera, bo jest to porter. E, w tym wypadku jest to Vanilla Cinnamon and Chocolate Porter, czyli waniliowy, cynamonowy i czekoladowy, pięć przecinek dwa procent. <clears throat> Miałem wersję podstawową, miałem wersję Mocha Chocolate, także jest to rozwinięcie. Jest tu dopisek też edycja dwa tysiące dwudziesty drugi. Czyli no nie miałem poprzednich wersji Festive Star, a jakoś nie rzuciły mi się w oczy. Ta też tak przypadkiem mm, mm, wpadła mi w ręce, bo na półce z piwem go nie było. Ktoś odstawił puszeczkę na półkę z alkoholem. No, no, no. I od razu wziąłem. <clears throat> Pewnie też bym ominął, jakbym nie poszedł na alkohol akurat. No, warte chyba spróbowania na święta. Co oni tu piszą? No nie za dużo, ale jest, są składniki. Woda, słód jęczmienny, owies, laktoza, cynamon, esencja czekoladowa, esencja waniliowa, chmiele i drożdże. No czemu nie? Jeśli chodzi o użycie esencji, no to e, jeśli chodzi o czekoladę, no to jest ciężko ją dodać w stanie naturalnym, e, bo zawiera bardzo dużo tłuszczu, a tłuszcz z piwem nie bardzo e, się lubi, także esencja czekoladowa, czemu nie? Ale wanilia już mogłaby być naturalna. <clears throat> Ale to wybór piwowara. E, bardzo ciemna, brązowa e, strona wizualna. E, niezbyt duża, ale bardzo fajna, e, gęsta e, piana, taka, mm, beżowa. Drobne pęcherzyki, które zdążyło troszkę opaść, ale ona i tak przy nalewaniu nie była zbyt duża. Ogólnie wygląda bardzo ładnie. <clears throat> Aromat jest słodkawy, może przez dużą ilość wanilii. Jest e, ciemna czekolada, paloność, ale później wchodzi też e, mleczna czekolada, <clears throat> cynamon, troszkę takich E, nie wiem. Ziele angielskie może? Nieco? W każdym razie jest dużo przypraw. To daje troszeczkę takich e, jeszcze cieplejszych nutek. Lekka kwaskowość. Ogólnie bardzo przyjemny aromat. <clears throat> Dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. Niskie nasycenie. Lekka kwaskowość. Wytrawne. Tu już nie ma słodyczy. Ale jest taka kremowość e, przyjemna. Troszkę wanilii. Bardzo dużo paloności. Ciemnej czekolady. Hmm. To przechodzi w goryczkę, która jest rzeczywiście kawowa, czekoladowa, ale taka właśnie ciemna czekolada, lekko kwaskowa. Hmm. I sporo, naprawdę sporo przypraw, jeszcze więcej niż w aromacie. Przeważa cynamon, ale właśnie takie ziele angielskie to chyba też jest. Eee, raczej goździki nie, ale ziele angielskie, no, gałka muszkatołowa może, coś takiego. Całość jest w miarę em, odświeżająca. Nie jest to gęste, zamulone piwo. Tak jak powiedziałem, wytrawne. Bardzo przyjemne. O! I teraz jest rozgrywanie przełyku. Zdecydowanie to nie może być alkohol, bo pięć przecinek dwa to nie będzie miał takiego efektu. Ale te przyprawy, a i owszem, rozgrzewają przełyk. Jest przyjemnie. Wiecie co, to piwo akurat się <clears throat> nadaje właśnie na święta. To, że ma te fajne przyprawy, to jest jeden aspekt, a drugi to jest to, że ono jest takie wytrawne. Ono się nadaje na popijanie ciasta. A te wszystkie Christmas puddingi, mince pie, no i inne dosyć bogate keksy, słodkie, <clears throat> nie wiem co tam jeszcze dodajecie, makowce i inne takie, to dużo ma, szczególnie jeżeli mają te właśnie suszone owoce, kandyzowane, czy nawet mm, moczone w brandy, to jest ciężkie. I bardzo ładnie będzie to komponowało się z tym piwem.
Balansowało nieco tą słodkość. Wydaje mi się, że to jest akurat dobre piwo do tego. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie, cheers i wesołych świąt!